Hejka, hejka, moi kochani, witam Was serdecznie. Halo, halo, witam Was serdecznie. Przed Wami Ania Czyrska w przedświątecznym nastroju, chociaż może troszkę mniej. Jak wiecie, ostatnio bardzo dużo się działo. Byłam między innymi na slamie, w którym czytano naukę pływania, a Wy jeszcze nie czytacie, nie czytaliście nauki pływania. Także sporo się działo, jak wiecie, część puściłam na, z tego dnia na, na Instagramie, już na TikToku, na YouTubie, więc dużo, dużo się działo. Jaki ja mam dzisiaj nastrój? Taki, no, powiedzmy, że średni, jaki, taki jakby mimo wszystko mam jakąś taką świąteczną melancholię, więc tak dziwnie mi. Yy, oczywiście są ten zakupowy szał, tak jak gdyby taka refleksja mnie nachodzi, po co to wszystko właściwie jest nam potrzebne. Oczywiście wszystko ma swoje plusy i minusy, bo wszyscy lubimy święta, yy, choćby za prezenty. Ja miałam przez jakiś moment, mieliśmy takie święta bez prezentów, co było smutne, ale oczywiście nikt się jakoś tak z tym nie, nie za, za bardzo. No i może też to wynikać z tego, że w nowym roku kończę czterdzieści lat, co jest no jakimś tam pewnym etapem w życiu, który ja tutaj mam tłuste włosy, dlatego też założyłam sobie ten kapturek. Zresztą i tak bym go założyła, ale włosy muszę wymyć niedługo. No i mi tak tutaj będzie wystawać, także wybaczcie mi. Także na slamie było bardzo fajnie, a i w ogóle, i w ogóle. Ostatnio dużo się pisze o tym, jak poeci zarabiają lub nie zarabiają, jak to jest traktowane i nagle wszyscy tak jakby się obudzili z jakiegoś uniwersum hello. Jest wywiad z Joanną Müller-Rynczerner dla Wprost, gdzie też różne rzeczy się tam mówi. Ja mam wrażenie, że ja na przykład mówiłam te rzeczy wcześniej na blogu, to nikt ich na nie nie zwraca uwagi, że jak już mówię, środowisko poetów jest najmniej wspierające, ponieważ kiedy ktoś coś powie, na bank się z tobą ktoś inny nie zgodzi. I jest to najmniej lojalne środowisko, tak mi się zdaje, że jednak, no tak, tutaj macie fragment tego, co się działo no, podczas slamu. Grudniowy slam w Surowcu. Zaraz wam pokażę. To też wam opowiem na live'ie na Instagramie, który mamy. Mam taki śmiech dziki.
Gazetę z wywiadem rozdawali za darmo. Nie przeczytał go, bał się. To ona powiedziała, bo świat jest piękny, cudowny i lukrowy jak ciasteczka. Nie należała do takich osób, powiedział. Gazeta zmoczyła się nieco brudnymi dłońmi. On czuł się szaraczkiem pośród dzikich zwierząt ludzi. Ani lepszy, ani gorszy. Ukrywał się za tablą istnienia, ukrywał się za Bogiem. Bóg jest czasem niezłą przykrywką dla grzechów, ale nie był sam. Był jak liście wierzącym w środku. Ludzie jak produkty mijają nas. Za dużo myślą. Czasem lepiej nie myśleć. Tego też nie potrafił. Konstrukcja jego mózgu była myśląca, ale nie wychodząca poza pewne horyzonty i schematy. Jakby nie umiał iść dalej. Jakby słowo transgresja było mu obce. Nie lubił mówić o sobie. Po co się chwalić? Ludzie i tak cię zjedzą. Tylko ona chciała omówić smutną, niepokój kotą. A jednocześnie dawno nie był dla nikogo zagadką. Każdy inaczej unosi się na wodzie. Obserwował ludzi, którzy pływają. Wodę traktują jako formę relaksu. Zawsze po pracy chodził do sauny, dlatego jego twarz wygląda świeżo. Jakby nigdy się nie męczył, jakby nigdy nie pracował fizycznie, jakby znał odpowiedź, jedyną i prawdziwą. Czasem czuł zapach potraw mamy, ale jakby wolał zamknąć przeszłość na klucz i nigdy już jej nie otwierać. Jest tylko tu i teraz. Dziękuję.
No, to był fajny prezent i także naprawdę. I oczywiście też Hanka Skakanka czytała mój, moją prozę. Zaraz tu chyba jest jeden fragment. Nie, tu nie. Tu nie. Zaraz wam znajdę jeszcze i czekam, aż wy to zrobicie, bo Ankę Maczowski i Hanka zrobiły to super. Hanka ma jeszcze raz to zrobić w najbliższym czasie, więc myślę, że wy też to zrobicie. Zaraz wam tu puszczę Hankę. O, jest tu Hanka.
Choćby tak może wyglądać, niby performance, no nie, nie, nie. Ale można, możecie sobie myśleć, co chcecie, macie wolność wyboru. O! Kurczę. No dobra. I tylko o tym. Widział radosnych ludzi, którzy pływali w basenie, który on posprzątał. Czy to też nie dzieło?
Sam nie potrafił się cieszyć, lubił jednak zgrywać mężczyznę. Ale ta gra mu się mu nie wychodziła. Świat z perspektywy basenu też jest światem. Wszyscy jesteśmy zagubieni. Czasem lepiej przemilczeć, czasem lepiej nie myśleć za wszystkich. Dostaje wypłaty. Że człowiek raczej z gatunku mało inteligentnych. Robot, który widzi tylko Jest bardziej szczęśliwy ode mnie? Czy jest szczęśliwszy ode mnie?
Teraz czekam na Was, na kolejne osoby, które odważnie przeczytają dalej i pójdzie dalej w eter. To oczywiście jest dla mnie powód do ogromnej radości, że czytacie, jednak wciąż mam wrażenie, że nie do wszystkich dociera to przesłanie, które tam jest zawarte. Tak. Ja też chcę dzisiaj być taka troszeczkę luźniejsza, bo to jest jednak czas przedświąteczny, wielu z Was robi zakupy, gotuje. Ja też na przykład zawsze bardzo lubiłam gotować, ale no ciężko, jak kuchnia jest tylko jedna, żeby, żeby się dopuścić osoby. Ale obiecuję Wam, że zrobię muffinki. Chciałam Wam też pokazać parę fajnych rzeczy, takich związanych właśnie z tym przedświątecznym vibe'em. Teraz umieściłam na przykład dzisiaj artykuł z Wprost wywiad, którego fragment mnie trochę tak zirytował, mimo tego, że mam podobne zdanie. I oczywiście się rzucili na mnie, że ja jestem taka i owaka, że nie przeczytałam, że jest bardzo mądry ten artykuł i każdy zaczął wyrażać swoje zdanie. Tak, no z poezji się nie da żyć, ale myślę, że takie artykuły, yy, takie wywiady, bo to był wywiad, w Polityce był artykuł, a to jest rzekomo wywiad z Joanną Müller-Rintschner, ja wam oczywiście go polecam, przeczytajcie, ale po prostu ja osobiście mam dosyć tego, że generalnie im bardziej w sumie się pisze o tym temacie, tym bardziej ten temat staje się takim czymś, że no kurczę, no spawacza nikt nie pyta o to, że, że jest spawaczem i nikt do, nie ma, do niego nie ma pretensji, że on jest spawaczem, tak? Więc yy, i że jemu płacą za to spawanie, więc my jednocześnie publikując te artykuły, okej, dajemy świadomość innym ludziom, ale wiemy, w jakich żyjemy czasach, że Z drugiej strony za, za banana, który jest zawinięty folią, ludzie są gotowi dać sześć milionów, bo to jest performance. No to to jest dla mnie jakieś takie pomiędzy światem tym sztuki, bo zauważcie, że są też artyści bardzo, bardzo zaradni życiowo. Też dużo osób, na przykład kobiety mężatki, które mają dzieci, też są poetkami czy tam pisarkami i one mają inne postrzeganie świata i też i tak dalej. A z drugiej zaś strony, no, mam wrażenie, że ten, to środowisko strasznie się między sobą żre. Że to jest takie żrące się środowisko, na szczęście gdzieś tam powoli, gdzieś ludzie to zaczynają zauważać, jest czołówka wierszy, są różne rzeczy, ale generalnie nie jesteśmy wspierającym się środowiskiem, tak? Generalnie gdzieś tam wszędzie jest to podkreślane, z poezji nie da się żyć, z poezji nie da się żyć. No to po co ją uprawiasz, tak? Skoro się z tego nie da żyć. Ktoś, kto już na przykład pracuje w jakiejś redakcji gazety, to, to naprawdę ma szczęście, że się załapał. I bez znajomości nie ma, nie ma sławy poetyckiej, bez jakichś tam tych znajomości, bo żeby zostać redaktorem, trzeba mieć jakieś tam wejścia w pewnych źródłach. Nie oszukujmy się, podobnie jest z nagrodami. Czołówka wierszy też ma dobrą misję, no ale co on, co to zmienia? Co ta świadomość zmienia, skoro nikt tego nie zmieni, dopóki ludzie się tak nie obudzą, a ludzie się nie zamierzają obudzić, bo mają inne problemy, tak? W Magdeburgu był teraz atak terrorystyczny. Jest multum innych problemów, jest rocznica ataku w Pradze, z tego co pamiętam dwudziestego pierwszego grudnia chyba był ten atak w Pradze rok temu. Mamy inne problemy, tak, mas, inflacja, jakaś tam walka o przetrwanie. I gdzieś tam te problemy poetów wydają się takie, dopóki się poeci, myślę, tak naprawdę jedynym problemem jest to, żeby się złączyli, ale tak naprawdę, żeby się złączyli w jeden łańcuszek, a nie, że jeden, jeden wychowany w innym pokoleniu poeta powie, że on przecież poezji nie traktował jako hobby, więc już inni ludzie nie mogą mieć takich problemów, ponieważ on poezję traktował jako hobby, więc wszyscy powinni pisanie traktować jako hobby. No, nie zgodzę się z tym, dlatego że każdy człowiek jest inny, każdy z nas jest inaczej skonstruowany, każdy z nas ma jakieś inne potrzeby. Nie, nie zgadzam się na to i uważam, że jest to bardzo nadużywane, tak? Jest, mm, ja myślę, że polecam wam też serial Ladylove, który kręcony.
Przepraszam, który kręcony był we Wrocławiu, nawet wiem dokładnie gdzie. Jest to serial oczywiście o temacie znanym, właśnie to jest to, co często mnie zastanawia, czy można wyjść poza tematykę seksu i nieseksu, czyli i dlaczego tylko Kościół i seks to są te dwa różne sprawy. Dla mnie to, co jest zakryte, porno po prostu odkrywa to, co zakrywa Kościół i taka jest prawda, jakby podsumowując te dwa światy, one się tak naprawdę nie wykluczają i oba sugerują, że oba są wolnością, tak? Więc tutaj nie ma nic poza, aha, no, zabójstwo, morderstwo i różne takie rzeczy, które wykraczają poza pewne zachowania ludzkości. Ja na przykład, jeżeli chodzi o mnie, nie lubię być porównywana do jakiegoś autora y, znane, znanego lub mniej znanego. Dla mnie to jest porażka, jeżeli ktoś porówna moją twórczość do jakiejś innej twórczości. Więc tak, dodatkowo chciałabym powiedzieć, że wspieramy księgarnię hiszpańską. Podobno ma zostać zamknięta forever siódmego stycznia, ale miejmy nadzieję, że nie, gdyż jest to jedno z ważnych miast dla miasta Wrocławia. Może powinno się z tego zrobić muzeum, może wtedy by miasto tego nie zamknęło. No, bo jakoś mi się nie chce wierzyć, że muzeum, że księgarnia hiszpańska zostanie zamknięta. Ja tutaj mam kolejną książkę przy okazji do recenzji. Dostałam, miałam okazję być na spotkaniu. Będzie to nie, w nowym roku będzie także recenzja woliery Barbary Elmanowskiej, która przyjechała aż ze Szczecina do nas. Na, także tą wolierą się także zajmę, także można powiedzieć, że mam content. Jeżeli chodzi o mnie, chciałabym też tak troszeczkę drugą część tego skończyć na temat literacki do świąt póki co i poopowiadać Wam trochę o świętach. Chciałabym Wam tu pokazać album. Mam tutaj taki album. Jeszcze żeby zakończyć ten temat, chcę powiedzieć, że ja zawsze mówiłam, że ja dążę do normalności i że niekoniecznie pisanie jest moim wyborem, jest po prostu czymś, co umiem dobrze robić, co po prostu jest jakimś, sztuka jest zawsze elementem ekspresji. Myślę, że pamiętam, że mówił, to jest po prostu słowo. No, tutaj chcę wam troszeczkę siebie pokazać, jak byłam malutka. Tutaj ten dziwnie wyglądający pan.
Jakiś nie wiadomo co to słoń jest, on jest pan słoń. Tak się chyba troszkę bałam tego pana. Tu jestem ja w, w Kędzierzynie-Koźlu. Takie mieliśmy mieszkanko, patrzcie, różowe firany, żółta, tapczan i białe ściany. I tu ja taka w okularach, taki pan profesorek. No, tutaj ja, też ja, tutaj. To jest w Czechach, Hotel M, z ciocią razem moją pojechaliśmy tu gdzieś nad morzem, gdzie byłam z siostrą na kolonii. Tutaj moja studniówka, szalona w Okrąglaku w Opolu. Tu w Kędzierzynie-Koźlu z Hansonami. Byłam fanką zespołu Hanson. Tu mój pierwszy piesek, czyli jamnik Jojuś. Tu moja powieść Level Empire u babci na stole. Tutaj pewien poeta z manifestacji zdjęcie poetyckich. Tu ja i mój siostrzeniec, jak był mały. Tu ja z moją siostrą u babci we Wrocławiu. Taki tam sobie albumik jest. Trzeba go pouzupełniać. Oczywiście nie wszystko Wam teraz pokażę. Generalnie zawsze jest ogromny stres, są święta i po świętach, bo jak to zleci, to po prostu nie wiadomo kiedy właściwie i człowiek się staje starszy. Ja mam czterdzieste urodziny. Chciałabym w końcu nagrać odcinek i pokazywać Wam różne rzeczy, żeby to było fajnie i nagrywać z tego ekranu. Robić fajne streamki dla Was, streamingowe filmiki, ale no mówię, jeszcze tu potrzebuję montażysty, gdyż ja wolę, żeby mi ktoś to pokazał. Oglądam te wszystkie samouczki i po prostu się boję, że może być gorzej, jak coś źle przycisnę. Sami wiecie, jak to jest, jak się czegoś uczycie. Generalnie no, cóż mogę jeszcze dodać od siebie? Nie chcę też tak specjalnie przedłużać tego filmiku, bo to vlogmas jest. U mnie pachnie kapustą. Ja bardzo lubię kapustę kiszoną. Wszystko, co kiszone, praktycznie lubię. Nie ma dla mnie granic. Kiedyś jadłam rzodkiewki kiszone, kiszonki bardzo lubię. Wszelkiego rodzaju oczywiście barszcz będzie na burakach. Ja lubię pierogi z kapustą i z grzybami. I w ogóle kapustę z grzybami uwielbiam. Kapusta z grzybami to jest złoto.
Yy, Poza tym, co ja lubię z moich ulubionych potraw, sernik lubię, lubię jak jest słodko, ale lubię też jak jest słono. I fajnie jak są prezenty, no umówmy się, czasy są trudne, ciężkie, ale jednak te prezenty dodają radości, tak, bo możemy wtedy nawet symboliczne w dzisiejszych czasach bardzo prosto jest zrobić prezenty ludziom, więc mam nadzieję, że też tak się uda. Yy, Ja oczywiście tyle będę robiła te muffinki, ale generalnie no to lubię orzechowiec. U mnie takim ciastem świątecznym jest bez wątpienia orzechowiec, który jest mega, mega słodki, taki ociekający. Jest to ciasto numer jeden u nas na święta. Sernik, kiedyś mama robiła pasztet, ćwikłę, dzwonki z karpia. Zawsze było dużo jedzenia. W sumie ja nigdy nie narzekałam na to, zawsze było dużo jedzenia, był duży wybór e, różnego rodzaju ryby. Ja za karpiem nie jestem fanką karpia. Może samego smaku tak, aż, ale no gdzieś tam jakoś nie jestem fanką karpi, karpia. Yy, nie lubię też szynek, takich za dużo szynek. Mam takie specjalnie, także te szynki tak jakoś mi nie za bardzo idą. Yy, no i oczywiście sery, wino, mm, ciasto, kawa, herbata. Myślę, że u każdego z Was święta wyglądają podobnie, yy, więc no tak to mniej więcej wygląda. Dobrze, moi mili, dalszy ciąg będzie jeszcze jutro. Jutro mój live o dwudziestej na Instagramie. To jest tylko taki krótki vlogmas, bo niedługo święta. Coraz bliżej właściwie już one praktycznie są. Jeszcze dzisiaj jest niedziela handlowa, ale nie wszystko jest pootwierane, więc cóż, moi kochani, ja Wam życzę miłych przygotowań do świąt. Napiszcie mi, jakie są Wasze ulubione potrawy świąteczne, czy bigos, czy, czy lubicie, nie wiem, karpia, czy jakieś inne ryby, może rybę po grecku też wielu ludzi ma. Jakie, jakie są Wasze ulubione potrawy świąteczne? Bez czego nie może być Waszym zdaniem świąt? Jakie są Wasze ulubione potrawy? Napiszcie mi to, moi kochani. I cóż, i do usłyszenia wkrótce, do usłyszenia jutro i do usłyszenia dzisiaj na live o dwudziestej. Dzisiaj jest niedziela, jestem tak pokręcona, że... Także dzisiaj o dwudziestej zapraszam na live'a. Buziaki, pa!